Teraz tego nie zrobimy już, nie?
Czego nie zrobimy?
Cechy.
No nie, jak już jesteś w grze, to już dupa zbita. Uważaj.
Dobra, asystę przynajmniej miałem.
O fuck!
Zastanawiam, kurwa.
Pamiętaj, że mam ten pieprzony granat, co życie daje, ale nie umiem go jeszcze używać. Nie mam takiej wprawy.
Mhm.
Idę za tobą.
O Jezu!
Wlazłeś tam?
Ja, ja, ja niepotrzebnie.
Ale żyjesz?
Co ty? Ale ty też nie żyjesz.
Żyję, żyję na mnie. O kurde.
A patrz, jak byłeś w niebezpieczeństwie. Dobra. Zaraz tam do ciebie dobiegnę.
Aj, kurde. Nie, już nie zdążyłeś, bo tu oni wpadli boczkiem ładnie. Czekaj, ja bym broń zmienił jednak na ten E cztery cztery. I tu widzę, że jednak się na małych odległościach wszystko toczy.
Ja. Cholera by to wzięła.
<laughs>
Liczę na ciebie, że kogoś trafisz. A tatuś biega z tym, z pistoletem zwiadowcy.
Dobra. Na oślep strzeliłem, stary. Granatnikiem oczywiście nikogo nie trafiłem. Dobra.
Ach, kurwa, nie zdążyłem jego wycelować, żeście go zatłukli szybciej. Ale!
Oj.
A, są.
O fuck, jak tak szybko mnie zabili? A on też miał E cztery. A ten jak się katula, koleś. Obczaiłeś już to przewracanie się?
Nie. W ogóle tego nie potrafię zrobić. Nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe.
Musisz mieć perkę. Czochraj się na boki. Wow. Fuck. O fuck.
O Jezus, implodem.
O Jezu, dostałem. A już prawie granat leczący rzucałem, ale mi nie poszło jak zawsze. <laughs> Tu są chamy.
Kurwa.
Asystę dostałem, cholera.
O, na tobie się mogę odrodzić.
Dobra, ale wlazłem w jakieś shit, shit bagien.
Biega, biegnie u góry.
Góry u góry. Nie żyję.
Dobrze.
O Jezu, kto mi namierzał? Ten gdzie stał? Co za typek. Ale chciałem na tobie, a ty tak, wiesz, walczyłeś, maszowałeś, próbowałeś przeżyć.
Ja jego, jak oni...
Włączyłeś tryb kuny, rozpruwacza. I dupa.
Nic nie mów, kurwa.
<laughs> A my przegrywamy, wiesz o tym?
No trudno tam, w dupie to mam.
Ale no nie, no powinieneś się przejmować, statystyki przecież.
Pizdu tam.
O fuck. Zrobisz go?
Pomściłem cię, ja.
Dobra. Uważaj, u góry, u góry.
A, wszędzie byli. <clears throat>
Koleś chodzi po schodach.
Ach.
Ale za, nie, za niego poszli wszyscy.
Żyje! <laughs>
Nie, nie wydaje mi się. O ja.
U góry, no je. O, fajnie.
O kurde!
Leczenie.
Ale ty, cham tu przyszedł do mnie.
Ale nas rozruchali.
O Jezu, oni tu z góry!
Patrz, na tobie.
Tak kontrolują z góry, że szok. My niepotrzebnie znowu idziemy. O Jezus, mogłem na tobie. Bez sensu zagrałem.
Ale masz rację, rzeczywiście. Pięknie ustawili się u góry i dupa, nie?
No, i my możemy im, kurde... Prawda. Jak nam na plecy skaczą.
We are falling behind and running out of time.
Ale się skupiłem na granacie, niepotrzebnie.
Kurwa.
Jak to się waliło z ręki, pamiętasz? C chyba, nie?
E, no, no ja kumam, nie?
Przegraliśmy.
To nie wiem jak tam ty.
Aha. Oj, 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 tu było grubo.
Ja.
Dobra, ale teraz rewangę, bo od, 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 od samego po, początku będziemy zadawać im obrażenia.
E. Dobra, to idę po piwko, akurat taki moment dobry.
Dobrze. Pomiń. No, tu już nieźle. Hmm.
<clears throat> Dobra, jestem. Ech, co tu mamy?
Sabotaż.
No dobra. <gasps> Nie, nie, nie! Wróć, kurwa!
Karty sobie nie pieknąłeś, jak znam życie.
Jo. No i chuj. Nic nie mogę zrobić teraz, nie mogę, nie.
No ciekawe, cze czemu ten nie zapamiętuje tego, nie?
No. No trudno. Ujo cię kręcę.
U uga guga.
Uga bugaj. Nie mogłem na to.
Kurde, jak wlazł do nas, do, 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 na tył.
Aha, to jest sabotaż, ty.
No. O Jezu, ale mnie ściągnął. Słusznie i uczciwie przy partnerze, który się czai na zewnątrz. Po żetona chyba. Uważaj!
Te.
Gdzie oni mogą wychodzić? Aha.
Tu będą.
A my na B idziemy? A co? To już tamte pozamiatane punkty? Tak szybko?
Uważaj, tam są.
O fuck, coś mnie wysadziło. A ja tak wpadłem do nich na żywca. Idę na C. Rozbroić musimy... Aha, ja bym musiał rozbrajać.
Gnoju. Ach, zbyli to. No rozbrój, rozbrój. Pamiętaj, my jesteśmy re... Ta, Imperium. O, Aruś. Jebłeś go?
O. Gdzie to jest?
No. Jak to się rozbraja? Czekaj, ach, wieżyczkę postawili, <laughs> skurwysyn.
Rozbrajam, cicho. Jak to się rozbraja?
Nie wiem.
Wybuchło, nie zdążyłem.
We've lost one generator too many.
O fuck, wieżyczka tu jest.
No.
O, ale mi pizno, miałem mało życia. A ty mogłem tarczę włączyć w zasadzie, źle zrobiłem. Gracz w niebezpieczeństwie, brak dostępu. Co się stało, Marcinie? Coś się stało.
Piłem piwo.
Pomszczenie partnera, to chyba dobrze.
Kurwa mać. Nie mógł mnie jemnąć granatem dioksowym, jak kurwa go. Ach, ja mógł.
Ja nie widzę tu nikogo. O, ten jak go ściągnę, jakiego cela ma.
Już. Ja go ściągnąłem.
To ty masz takiego cela?
No kurwa.
Przegrzałem się.
Adłem. Fajnie lecę.
Tu jest koleś gdzieś. No co on tak z kikunia i ten nie, nie do ruszenia jest? Ale! Pistoletem zwiadowcy mi piznął. Hiii. Na początku chyba mi broń zablokowali, albo tak strzelałem jak, jak wiesz, poplątany, powalony.
No. Jak oni to robią, że tak skaczą?
Do not let the rebels take that generator.
Do chuju. Aaa!
No ja nie umiem go zabić, ty. On tam biega na bank, kurde, jeden koleś nas załatwia wszystkich.
Nie wszystkich, nie gadaj.
Dobra, idziemy na punkt. Znowu mi, mam takie przycinki, ty też masz?
Jo. A Jezus. Oni są leczeni tak jakby i dlatego kurwa tak się wiesz.
Charge disarmed. Now neutralize the rebel scum.
Generator kurwa! Chodzimy do środka, tu więcej szans mamy.
Ja się boję!
Tu coś jest tutaj.
A ty z jaką flintą, kurde, idziesz? Coś mi tak laguje, ty.
Ciężki blaster, bardzo. Mi też, mi też.
Niby mam niby te sześćdziesiąt klatek, ale to tak nie wygląda na to.
Mm-mm. Kurwa, tu mieć imploder. O Jezus, ale mi piznął. Nie, bez sensu. Ja jestem widoczny dla ich radaru.
Oj. <clears throat> Nie wiem, jak koleś mi trafił w ogóle, przecież ja się cofnąłem. A Luke to...
<laughs>
Luke dostał? Luke?
Ode mnie. Madafaka. Nie było miękkiej gry.
Kurde, jak na to C dam dojść? A, już pozamiatane, tak?
Do not let this rebel scum make it to their transport.
O fuck.
I co kurwa chuje.
Leczyłem się, przeżyłem to!
<clears throat> Gdzie jest ich punkt? Ach tam, kurwa, panowie, po co my się z nimi tu strzelamy?
Idzie z Halina chyba, co?
Może?
Oj, oj, mam źle z życiem.
No dlatego nie bawmy się z nimi tutaj. Trzeba przejmować punkt i... A nie, to nasz.
Ach.
Kurde, nie wszyscy się cofnęli. Strzelał do mnie, ale myślałem, że ucieknę mu i się przeliczyłem.
The rebels are heading to their extraction point. Intercept them.
Oni zaczęli się wracać, jak my zaczęliśmy tam biec.
No i o to chodzi. Jezus, kurwa! Nie wpuść... Nie, ten jetpack mi się nie załadował i spadł.
A ściskałeś pewnie, czy nie?
Jak dziki.
No ja pierdoczę, jak strzelał we mnie. Nie, z dołu nie ma co wchodzić, z dołu nie ma co wchodzić, górą.
Ojej. Ty, no ale wiesz co, jak oni tak dobrze celują, parę strzałów i ja jestem zabity, ty.
Ja nie wiem, no bo ja tak nie potrafię strzelać.
Mamy Dengara. Jest po, gdzieś, kurwa, imperator. No po prostu jak teraz to...
Spitolimy, to jesteśmy głupi, nie?
Ja. Kurwa, znowu spadłem, no.
Dobra, ten wchodzi, musimy iść.
Tak.
Ten też wchodzi, musimy iść.
Ach, pierdolnął mnie z pleców.
O Jezu, tu działko było, stary.
<clears throat> Dobra, ale... O! Palpatine pokonano, nie? Kurwa.
Wziąłeś ten mi żetona, wziąłeś, wziąłeś?
Jo, jo. Mam zbliżeniówkę, ale co to da, kurwa.
Idę za tobą, znasz mapę.
Ale z którejś innej strony trzeba wejść. No nie wierzę! Trzeci raz spadł.
Gdzieś ty poleciałeś?
Ja pierdolę. Nie zgiń tylko, Arek, nie zgiń, kurwa. Jaka masz... Jesteś w niebezpieczeństwie, no co za gówno. Jesteś. Pięknie. Mamy to.
Dobra. Ujojoj.
Ładnie.
Bajaj tył.
Mamy to! Och! Przeżyj, Arek, przeżyj.
Dobra, uciekam.
Wycofaj się. Kurwa, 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 kurwa. Nie mogę, nie mogę, jesteś w niebezpieczeństwie.
No jak?
No dobra. Trudno, musiałem się...
O Jezu. Jednego zabiłem. Z salwy, udało mi się. Nie mogę przy tobie. Mamy... Naprawdę uda się to przejąć, tylko się musimy skupić.
To jest, kurwa, panowie. A tak...
E, zgubi... Zgubiłem się. Gdzie mam iść tam?
Ja pierdolę.
O fuck, oni wyszli do nas.
Wyszli, wyszli, wyszli.
Ale grubo. Minuta, stary. Przegraliśmy, jak tam nie wpadniemy. Musi być teraz patowa sytuacja. <clears throat> Znasz mapę, idę za tobą. <clears throat> O kurde! Jedyny granat, który przyleciał, stary. <clears throat> A gdzie ty jesteś?
Biję ich. Kurwa, postawili tu gazy, wszystko ty. Nie mam jak wyjść stąd, ty. Bez kitu. No, no.
O Jezu. Ja tego salwą załatwiłem dwóch. Nic więcej. Nie... O ja. Ale tu jest rzeź, stary.
Do not let them escape.
O, siedem sekund. Nie, nie wierzę w to.
Nie daliśmy rady.
A tak było dobrze.
No trudno.
No, pewnie, że tak. Fajnie się grało.
No.
Czat, czat, czat. O, proszę. A kurde, stary. Jesteś mistrzem obron generatorów.
Ja.
Pomiń. Eee, co teraz? Weź, pamiętaj o karcie, stary, pamiętaj o karcie.
Jo. Czyli...
Poszedłem do grubasa.
A to muszę wyjść, czy...
Nie, no teraz możesz sobie tam dokoksować.
Czyli... Aha, odblokowa... A no tak, kurwa. Kurwa, no. Debil.
E, a ty ten, powiedz mi ten... O cholera, nie to. Ten, e, o ja. Sabotaż. Muszę dziesięciu w głowę trafić, a to jest blaster, to nie jest pistolet. Pistolet blasterowy to jest...
Pistolet na przykład, no to jest to...
D T dwanaście biorę. Zobaczymy, jak mi się tym będzie grało.
D T dwanaście. <clears throat> D L osiemnaście, a to D T dwanaście jest pistolet. Ale D L osiemnaście też jest pistoletem.
No. Bo ja muszę w głowę dwóch jeszcze trafić, wiesz?
No, no to ja chyba też tam kilku. No.
Tylko wiesz, traf kogoś w głowę pistoletem.
Mm.
A ty jaki masz feeling?
Mhm. Taki sam, kurwa.
O Jezu, już dostałem od razu tę tarczkę jakąś.
Mhm.
To jest jakaś tarcza, stary, to daje od razu.
Maszuję tam, maszuję jeden gnojek.
O ja!
Oj, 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 oj.
A tu ilu ich maszuje, widziałeś?
Ja widziałem, widziałem.
<laughs> Chamy. O Jesus.
Kurwa, tak.
Ojeny. Ojeny. Nie, ja nie mogę z tego wyjść, stary, w ogóle pomieszczenia. Ten pistolet jeszcze jest dla mnie nieodgadniony. Jak tu mam w głowę kogoś trafić, jak oni są tak daleko?
Od tyłu ich weź, kurwa. Jak kobieta.
Dobra, idę tamtą stroną. Tup, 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 tup. Zapominam, że mam tarczę. Pamiętasz, jak graliśmy w niedzielę, to ja częściej tą tarczę włączałem tak z dupy, nie?
O Jezu, u góry gościu jest, kurwa mać. C paku jeden.
O Jezu, minę zostawił, a ja ją widziałem, że coś leży, ale mówię, co tam, nic mi nie zrobi, nie? E, daj mi kogoś zabić.
Mhm. Dobra.
Zabiłem! Dobrze, piznąłeś mu?
Nie.
Ładnie. O cholera, sam się zabiję zaraz znowu.
Ale czad.
Co jest?
<clears throat>
Ty, a my na C idziemy jeszcze.
Na razie bronię A, wiesz, żeby już wysadzić i wtedy będzie cała ekipa pójdzie tam.
Bo tamten Lando poszedł, nie?
Wysadzanie.
Trafiłem kogoś moim pistoletem. Ciężko mi się gra pistoletem. To naprawdę. Łaj, zabiłem. Zemsta. Stań przy partnerze. Poproszę. Ty też z pistolecikiem widzę tam latasz ostro.
Mhm.
Fuck.
Destroy those Tibanna gas generators.
Wysadzamy? Nie, bronimy.
Ja, ja, wysadzamy. No w sensie, że już podłożone i...
O fuck. To jak trafić tym pistoletem jest naprawdę fajny.
Hmm.
To pojawia się problem. Zniszczyliśmy generator.
We destroyed their Tibanna gas generators. Now let's get out of here.
No teraz nie możemy tego spitolić, stary.
Ja.
O fuck, drzwi się zamknęły, a ja to wystrzeliłem.
Gdzie mamy iść, kurwa? A tam.
Dobra, dwóch już patrz, już wiedzieli gdzie iść.
Bo tu może być tak, że kurwa jest wiadome, gdzie jest wyjście, nie?
W tym samym miejscu chyba zawsze jest, nie?
Ja idę za Hanią.
No to ja też lecę za wami.
Wchodzimy na pełnej kurwie.
Oni też.
O kurwa. Rozbroili mnie, nie? <laughs> Ja.
Tak? Dobra, jestem na punkcie.
O, mam działko, kurwa. To się przyda. Tylko tam muszę wejść.
Utrzymuję pozycję stylca.
No i nadzieja, kurwa, na pistolet zwiadowcy. Może z dwa wejdą.
Nie, no ja pamiętasz tamtą rundę, co ugrałem trochę?
Ja. Tylko imperatora mają, nie?
W zasadzie bądź w gotowości z tym pistoletem, a się uda. Fuck, coś pizgło i to grubo.
Kurwa, tam ten Nin nam coś tam. Puta, puta, suka! <laughs>
O, tu jest typek. Ale go wyczaił skanerem.
Ale kurwa się przekulał gnój.
Jak oni to robią? No to jest kurde dla mnie tajemnica i to dosyć gruba.
Nie.
Co wy tam strzelacie? Bo ja nie widzę.
Będzie wchodził.
Idzie, idzie, łajdak, idzie. Oła! Uważaj, dziadek!
Jeszcze. Ale na...
Dostał!
Ale kurwa palpaty dostał.
Nie! Ten jak tu wpitolił się.
Watch yourselves out there.
Ale w las, co? Ale dziadek chyba zginął, co? Emeryt.
<laughs>
To ty?
Dobra, <laughs> już. Wchodzimy. Panowie, wchodzimy. Utrata dziesięć, kurwa!
Ale wybuchłeś. Pa- Dobranoc, synek. Ale ten.
O, ale nas weszło od dziesięciu, nie?
No nie. Co nas doszli, tak wiesz, przeturlali nas i w ogóle.
Jo.
Nie wiem, czy tym pistoletem ugrałem w ogóle to, co chciałem. W głowę jeszcze dwa razy. Najgorsza rzecz, jaka może być.
<laughs>